Ostatnim meczem dwudziestej trzeciej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy było starcie Radomiaka Radom ze Stalą Mielec, a więc dwóch drużyn, które na wiosnę punktują zgoła odmiennie. Gospodarze jeszcze bez zwycięstwa i nawet gola, Stal z kolei bez porażki. Zaczynamy od rajdu Semedo. Semedo pod bramką Stali, Semedo strzela i spokojnie interweniuje najlepszy bramkarz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Ekstraklasie, a więc Mateusz Kochalski. Teraz Abramowicz rzutu z autu, VUSKOVIĆ i jest jeden do zera dla gospodarzy. Luka VUSKOVIĆ przełamuje wspaniałą serię Mateusza Kochalskiego. trzysta pięćdziesiąt cztery minuty nie puścił bramki w Ekstraklasie golkiper Stali Mielec i pokonuje go wypożyczony z Tottenhamu siedemnastolatek. Pierwszy gol dla Radomiaka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a więc radość musiała być szczególna. Teraz Rocha po wrzutce z rzutu rożnego i tylko słupek. Jeszcze domagali się gospodarze rzutu karnego, ale nic takiego nie nastąpiło. Ta pierwsza połowa to prawdziwy popis gry Radomiaka. Semedo, Semedo jest w polu karnym, piłka wychodzi na rzut rożny, ale po raz kolejny gospodarze domagają się rzutu karnego i jak widzimy tutaj Gettinger zagrał piłkę ręką, nie dostrzegł tego sędzia Jarosław Przybył, ale po analizie V A R nie miał najmniejszych wątpliwości. Tu należy się jedenastka. Do piłki podszedł Rocha, Rocha kontra Kochalski i górą bramkarz Stali jeszcze dobitka, ale niecelna. Radomiak wciąż prowadzi tylko jeden do zera. To już czwarty rzut karny zmarnowany w tym sezonie przez piłkarzy z Radomia. Znowu stały fragment gry, znowu Luka VUSKOVIĆ i tym razem tylko poprzeczka. No naprawdę brakowało bardzo, bardzo niewiele, by to prowadzenie gospodarzy było dużo bardziej okazałe. Ale wciąż było tylko jeden zero. Wolski przejmuje piłkę na połowie Stali. Strzał Donisa, potężne uderzenie i znów musiał popisać się swoimi umiejętnościami Mateusz Kochalski. To już druga połowa na boisku. Wiele zmian w drużynie Stali. Pojawił się na nim między innymi Hinokio i to właśnie Japończyk uderzał na bramkę strzeżoną przez Majchrowicza i w końcu musiał błysnąć jakąś interwencją golkiper gospodarzy. Teraz Gerstenstein! Zamieszanie, piłka odbija się od Mateusza Matrasa i mamy remis. W pierwszej połowie piłkarze Kamila Kieresia nie oddali choćby jednego strzału na bramkę Radomiaka. W drugiej wzięli się do roboty i są tego efekty.
sześćdziesiąta piąta minuta gry i to Radomiak na połowie Stali. Machado. Machado w pole karne. Tu jest Rocha! dwa do jednego. To już jedenasty gol strzelony głową przez piłkarza Radomiaka w tym sezonie. To jest absolutny rekord naszej ligi. A dla Roszy to trzeci gol w bieżących rozgrywkach. No i swoista rehabilitacja za przestrzelony rzut karny w pierwszej połowie. Znowu rzut z autu, a więc znowu będzie groźnie. Jan Grzesik teraz nogą do Vuškovicia i tym razem Kochalski wyszedł górą z tego pojedynku z młodym obrońcą Radomiaka Radom. To była ostatnia ciekawa akcja w tym meczu. Radomiak wygrywa po raz pierwszy na wiosnę, a Stal ponosi pierwszą porażkę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym momencie goście są na ósmym miejscu, mają trzydzieści dwa punkty, cztery przewagi nad jedenastym Radomiakiem. Radomiak Radom, Stal Mielec dwa do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.